Witam Was Busiarz Wojtek czy Wojtek Nester, jak wolicie. Jesteśmy w Głogowie na Marina. Tu mamy taki porcik. Jak wiele pewnie miast, żadna Ameryka, gdzie są właśnie rejsy statkami. Tak jest tutaj napisane, u nas z Głogowa jest na Bytom, na Ścinawę. I w tym odcinku chciałem Wam zaproponować taką przygodę, czyli spływ na Odrze, tak jak u nas, ale na każdej innej rzece. <clears throat> Jest to, wiadomo, przygoda i z dziewczynami, czy z dziewczyną, czy z dziećmi, z przyjaciółmi. Świetna przygoda, was Wam opowiem, co nas spotkało na takim spływie właśnie. Jak ktoś ma trochę pieniądza, to oczywiście może sobie kupić taki ponton wieloosobowy, oczywiście kamizelki, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze, żeby nie było tragedii. Kajak lub łódka, niekoniecznie <clears throat> z silnikiem, bo to chodzi, żeby właśnie powiosłować trochę i miło spędzić czas, trochę ruchu dla sportu. No i powiem Wam, że któregoś dnia w środku lipca dzwoni do mnie kuzyn i się pyta, czy nie chce przepłynąć pontonem. Ja mówię, jak to nie, nie, jak tak? Mówi, lecimy z tematem, nie? Ja z synem, on z bratem. Któregoś dnia właśnie tutaj na marinę przywiózł nas samochodem gościu, który właśnie wynajmuje taki ponton. Na dachu miał, przyjechał terenówką. Oczywiście dojazdy do rzeki, powiem Wam, są w wielu miejscach w Polsce, także z dojazdem nie ma problemu, wystarczy auto z relingami, taki ponton, czym większy, tym lepszy, bardziej stabilny na dach i można właśnie sobie przepłynąć się. No i któregoś dnia o 8 rano się umówiliśmy, przyjechał tutaj po nas, wywiózł nas w górę rzeki, pytaliśmy się, ile kilometrów, no on mówi, jak tam chcecie, nie? No to się umówiliśmy na 13, wywiózł nas tam w górę rzeki 25 kilometrów na początek. Wiadomo, zapłaciliśmy po 50 zł wtedy. Spisał nasze dane z dowodu, podpisaliśmy papier, prawda, i wzięliśmy sobie piwko, kanapki, no i sobie płyniemy. No i tam widzieliśmy, wiadomo, sarny, dziki, czaple, nie, po drodze, jak nas mijali kajakami, to oczywiście spida, nie, ścigaliśmy się. Jak nawet nie wiedziałem, że tak dużo motorówek pływa po rzece, po Odrze, to jak podpływała do nas jakaś motorówka czy coś, to mówię, gościu, dawaj kółka nam, rób nam falę, nie? No i na pełnej mocy dookoła nas, rozbujało nas, nie? Bujamy się tak fajnie jak na potoku górskim.
Aż się nam woda wlewała. No i płyniemy dalej. No i nawet nie wiedzieliśmy, jest taka miejscowość Wyszanów, gdzie jest tam piknik country co roku. No w 20 jest ten koronawirus, to także nie było pewnie w tym roku, ale w przyszłym roku pewnie będzie. No ja mówię tego, to podpływamy i wchodzimy, tam widzę, mają zimne piwko. Weszliśmy z pontonem, zaparkowaliśmy na trawce koło aut elegancko, kowboje tam jeździli konno, przejażdżki konno bryczką, amerykańskie auta, było też przejażdżka takim, wiecie, amerykańskim policyjnym wozem. Frajda dla dzieciaków, bo też była ta amfibia, która po południu, jak później byłem z żoną, z dziećmi, że dzieci wchodzą na amfibię, około 30, amfibia jeździ po tym terenie, wpływa do rzeki, płynie rzeką trochę, no i z powrotem na ląd. Także fajna frajda, pewnie wieczorem piwko, muzyczka, jak to mówi, normalne, nie? Country i tego, i ognisko, i kiełbaski. No i tam kupiłem sobie wtedy biało-czerwony kapelusz z Polska, bo przydał mi się jako busiarz, jeżdżę po Europie, to na załadunek, rozładunek mi się przydał, bo nieraz padało mocno. Kupiłem sobie też skórzany, ale to wam pokażę, jak będę jeździł konno, bo moja córka jeździ konno kilka lat. Miło by oczywiście byłoby nauczyć się, chcę się nauczyć, nauczę się jazdy konno, żeby pojeździć z córką, jak mamy właśnie takie wypady na koniach w teren, fajna przygoda też. No i wzięliśmy sobie tam frytki, chrupki i tak dalej, wypiliśmy to piwko, wsiadamy w ponton, płyniemy dalej. Tam właśnie kuzyn łapał te leszcze na wędkę, złapał jedną, drugą rybę. Ja tam krzyczę do wędkarzy, i co tam biorą, nie? A on mówi, nie, no biorą, ale słabo, nie? Ja mówię, że tu jest tak płytko, że tego, że my tutaj rękami łapiemy, nie? Pokazuję taką rybę dużą, on też drugą. On mówi, co wy gadacie, to zaraz wejdę do rzeki i złapię, nie? Jak tak płytko jest. Ja mówię, nie, nie, niech pan nie wchodzi, bo już się utopi. No mówi, niech pan nie wchodzi, tego. Nie wchodzi, my tutaj żartujemy, nie? No i płyniemy dalej. I widzieliśmy też po drodze ten komin. Jak wpiszecie sobie w YouTube komin Głogów, to jest komin, gdzie właśnie organizowane są skoki na bungee. Ja oczywiście chcę skoczyć, na razie mi lekarz zakazał, bo mam tam problemy z kręgosłupem, że to duże przeciążenia, ale takie tam pieprzenie, nie? I tak kiedyś skoczę i tak. Oczywiście z uśmiechem, z obrotem, dla mnie to nie problem jest. To jest wysokość 220 metrów, czyli na moje oko 50 piętra. Wjeżdża się kominem na takim krzesełku, ważą oczywiście, na wysięgniku wychodzisz, jak on mówi, liczę do trzech, jak nie skoczysz, to cię popchnę, tak, nie ma powrotu już, nie? Widok jest zajebisty, to sobie zobaczcie na YouTube, Komin Głogów. Widzieliśmy, jak skaczą, fajny lot, krzyczeli i tak dalej. Adrenalina, z 200 metrów spadać, fajna sprawa. Także polecam. No i dopłynęliśmy do 13 właśnie na ten port tutaj, co widać. Tutaj widzę, dalej są jakieś te jachty, łódki, kiedyś tego nie było, rowery wodne, to pewnie można popływać sobie, nie tylko statkiem. No i gościu nas odebrał, zapakowaliśmy mu ten ponton na auto. No i elegancko spędziliśmy tego dzień, prawda? Polecam taki spływ, właśnie taką przygodę w środku lata, gdziekolwiek mieszkacie. No i ten film dedykuję mojej przyjaciółce Magdzie, którą właśnie ściskam, pozdrawiam, całuję. Kiedyś ją odwiedzę oczywiście, bo mam zaproszenie, na pewno ją odwiedzę. Poznałem ją na Facebooku. Powiem wam, że fajnych ludzi naprawdę można na Facebooku poznać. Dużo właśnie rozmawiam i dla mnie to jestem, mówię intonacyjnie, dla mnie to nie ma problemu. Czy ja rozmawiam z gejem, piszę, czy satanista się trafił, czy z nastolatkami, czy ze starszymi, na różne tematy można inteligentnie porozmawiać. Są oczywiście osoby też, które się wygłupiają, mnie wyzywają. Nie obrazicie mnie w żaden sposób, ja się tym nie przejmuję, możecie sobie pisać. Ludzie są różni, wiadomo, ale moim zdaniem trzeba mieć jaja, żeby tak jak ja lubię po tej stronie być kamery i stanąć na scenie, na każdej stanę. I trzeba mieć jaja, odwagę, prawda, i akceptuję siebie takim, jakim jestem. A żadne to moim zdaniem kozactwo, jak ktoś krzyczy z tłumu, nie pokazując twarzy, wyzywając ty taki, taki, a sami nic nie zrobią, prawda? Także to tyle w tym temacie, zwłaszcza pozdrawiam tych, co mi życzą śmiertelnego wypadku. Dla mnie to jest śmieszne, ja im życzę wszystkiego dobrego, wszystkim życzę wszystkiego dobrego. To tyle w tym odcinku. Dziękuję za wysłuchanie. Więcej filmów jest i będzie na YouTube Busiarz Wojtek. Serdecznie zapraszam do oglądania. Suba, lajka. Dzięki, pozdro, cześć i nara. I jak ja to mówię, widzimy się, nie? A jak?